Dawaj, Roman, do niego, ubezpieczam cię.
Ręce na głowę, wysiadaj z samochodu, wysiadaj z samochodu!
Ania, jest Jaśminka.
Ręce na głowę. Ręce na głowę, podejdź w stronę maski. Spokojnie. Idź do samej maski. Do samej maski.
Ubezpieczam cię. W prawo się patrz.
Jaśminka, już ci nic nie grozi.
Ale panowie, spokojnie. Nic się nie dzieje. Dziewczynka jedzie sobie z wujkiem na kemping.
Z wujkiem? Przecież ty nie jesteś żadnym wujkiem.
Przyszywanym. Spytajcie jej matki, ona o wszystkim wie.
Jej matka to jest ćpunka, którą zaopatrujesz w dragi. Ile miało u ciebie długo, że ci dziecko odda, co?
No gadaj, ile? Ile?
A jak powiem, to co dostanę?
Na razie dostaniesz minimum 5 lat za uprowadzenie nieletniej.
No?
Dobra. Macie rację. Sprzedała mi ją.
Za ile ci ją sprzedała? Ile dla ciebie jest warte życie dziecka, pytam się ciebie. Ile?
Karton opioidów.
Nie no, nie wierzę.
Sprzedała mi ją za karton prochów. To co, dogadamy się?
Nie no, komisarzu Łabaj, dogadamy się z klientem?
Nie no, już dogadani jesteśmy. Tylko zamiast teraz 5 lat masz 20 za handel ludźmi. Dogadani?
No co wy, panowie? Przecież nie zamierzałem nic złego.
Nic?
Chciałem, żeby dziewczynka miała lepszą rodzinę. Lepszą załatwiłbym jej w Niemczech, okej?
Altruista.
Dobra, zabierzcie go, bo ja nie mogę na niego patrzeć.
Dasz radę sobie?
No, chodź skarbie, powolutku. Poczekaj, wezmę cię na ręce.
Gdzie ja jestem? Jesteś bezpieczna już.
Mam cię, jesteś już bezpieczna. Pojedziemy do szpitala, a później pojedziemy do twojego taty, dobrze? No. Wszystko będzie dobrze.